Dobra, siemka widzowie. Dziś robimy tier listę filmów od Pixara. Więc Toy Story właśnie bym dał no taki na tier, no takie, no to jest klasyk, więc no tak pomiędzy C a B. Ale chyba dwójkę, jedynkę bym dał na C bardziej. A Bug's Life, no oczywiście, że dam tutaj na średnio, tak. To do mnie nie przemawia zbytnio. Toy Story 2, no dam na B. Potwory i spółka też na B. Nemo sorki, ale na D. Co tam dalej mamy? Niemocni. No też takie średnie, jak dla mnie nie było jakieś wybitne. Ale też nie takie słabe. Auto, no to tutaj. Dobra, niemocni, niech wam będzie. Dam wam was na... Ach, dobra, i niemocni, niech wam będzie. Dam was już na C. A co mi tam? Ratatuj, no klasyczek. A tier. Ewidentnie A tier. WALL-E, no. Dopiero wczoraj oglądałem, więc no WALL-E musi iść na S-kę. Odlot. Odlot takie, no C bym dał, bo nie jestem z jakąś z tą bajką zżyty, więc why not. Toy Story 3. Jak dla mnie lepsza od jedynki. Więc na B dał. Auto 2 też tutaj. Merida Waleczna. Takie B. Chociaż. Czy to w ogóle jest Merida Waleczna? Nie mam pojęcia. Ale chyba tak. Sorki. Uniwersytet Potworny też na B. Inside Out. A odnośnie Inside Out wam jeszcze powiem taką historyjkę. Dałbym właśnie też na D. Bo jak dla mnie to właśnie jak pierwszy raz oglądałem, to było takie B. A teraz takie D. Bo jakoś nie lubię drugi raz oglądać. W głowie się nie mieści jedynki, dwójki, jakoś mi nie pasuje.
Dobry dinozaur, sorki, ale F, nie oglądałem tego w ogóle. Gdzie jest Dory? D. Auta 3. No zgadliście, D. Ale tutaj Coco to jest film właśnie, animacja, która właśnie jest dość wczesna. Czyli tak naprawdę w sumie to pewnie jakieś 2007 może. Nie wiem, why not. Ale ja nie jestem jakiś mega stary, więc no. To jest bajka, którą bardziej kojarzę niż na przykład takie Toy Story. Albo Odlot, którego dopiero chyba rok temu obejrzałem dosłownie. Albo 2 lata temu, why not. I Niemocni. No takie, no troszkę lepiej, trochę wyżej bym dał niż właśnie jedynka, też takie B. Toy Story 4. No też takie B. No naprzód, poczekajcie, bo tutaj ja muszę pójść wyżej. Naprzód takie S, no. No nie mogę się tu powstrzymać i dać S, no po prostu. Soul. No między F a D bym dał właśnie gdzieś tutaj, ale niech będzie już na F. Luca. A wiecie co? Dajemy go na A. Między A a B bym go dał. A niech będzie, niech ma na B. A co mi tam? Buzz Astral, średni film F. Elio, dobra. Sorki widzowie, ale wiem, że mnie znienawidzicie za to, co zrobię, ale tak, zrobiłem to właśnie. Elio na SC! Jak dla mnie S film, topka. W głowie się nie mieści B. Się kiedyś A, teraz bym dał właśnie takie C. Dwójce. Między nami żywiołami. No, też za fajnisty film. SK. Ale szczerze, gdyby Coco nie był taki smutnawy, więc według mnie by właśnie by będzie A A S. Ale dobra, zostawimy go na SC już. I to nie wypada. No też go wysoko, też ten gdzieś wysoko damy. Gdzieś na jakieś B. Jak tam był fajny. Więc tak oto. Więc o właśnie, o, tak oto prezentuje się właśnie moja topka, mój ranking filmów od Pixar. No, więc narka!